Cześć! A w dzisiejszym odcinku opowiem o nowym Lamborghini Aventador, który nadchodzi wielkimi krokami. Jest jeszcze ciekawy Renault pięć Diamant z okazji pięćdziesiątych urodzin. Zaczynamy. Renault pięć. Znacie ten kultowy model? Produkowany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, zajmował w gamie francuskiego producenta segment B. Powstały dwie generacje, z których ta pierwsza produkowana była do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku i znana pod nazwą R pięć. Przez cały okres jego produkcji sprzedało się prawie pięć i pół miliona egzemplarzy, a piątka zyskała podobnie jak Mini i Fiat pięćset miano samochodu kultowego. Od strony technicznej auto korzystało z rozwiązań zastosowanych wcześniej w Renault cztery. Silniki montowane były wzdłużnie z przodu i napędzały oś przednią. Ważną dla petrolheadów informacją była produkcja od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego i od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku odpowiednio Renault pięć Alpine oraz Alpine Turbo. Napędzał je silnik jeden cztery o mocy dziewięćdziesięciu trzech i stu dwunastu koni. Szybko licząc można stwierdzić, że Renault pięć ma teraz wielki jubileusz, a dokładniej obchodzi swoje pięćdziesiąte urodziny. Z tej okazji powstał model wyjątkowy z dopiskiem Diamant, przygotowany wspólnie z projektantem i artystą Pierre Gonalonsem. Ten postanowił natomiast stworzyć projekt łączący motoryzację z wykończeniem wnętrz w stylu glamour. Z zewnątrz nadwozie pokryto różowym, pudrowym lakierem skontrastowanym ze złotymi akcentami oraz felgami z Renault pięć Alpine. Chyba jednymi z najbardziej kontrowersyjnych elementów są przednie i tylne diamentowe reflektory, oczywiście imitujące diamenty swoją formą i kształtem. Te przednie sterczą na krótkich nogach i wygląda to tak sobie, ale ocencie sami. Klamki również nie umknęły uwadze projektanta i zmieniono je na złote półkule, a zamiast sztywnego dachu mamy taki rolowany. We wnętrzu znalazła się całkowicie nowa deska rozdzielcza z cyfrowymi zegarami, przeprojektowane fotele, złote dekory na wlotach powietrza oraz uchwyt na telefon zastępujący nam system multimedialny. Nie sposób nie wspomnieć o intrygującej kierownicy z marmuru. Ten sam materiał został także użyty na tunelu środkowym. Do napędu zastosowano tu silnik elektryczny, którego specyfikacji nie przedstawiono. Cóż, jest to nietypowy przykład tuningu, który również w wykonaniu Mansory byłby całkowicie możliwy. Co wybieracie? Renault pięć na pięćdziesięciolecie czy stuningowane bolidy z filmu Ali G in the House? Gdyby jednak w ostatnim żywiołowym wyścigu raperzy konkurowali za kierownicami X-Busa, to byłoby to pewnie jeszcze zabawniejsze. Czym jest? No cóż, jest odpowiedzią na pojawiające się elektryczne ciężarówki i małym konkurentem Volkswagena I D Buzz, choć z pewnością można by było go nazwać elektryczną alternatywą dla U A Z A czterysta pięćdziesiąt dwa. Do tego pierwszego jest podobny pod względem jednego konkretnego rozwiązania, a mianowicie modularności. Choć jednak producenci opierają swoje samochody o konstrukcje umożliwiające zwiększanie i zmniejszanie rozstawu osi, to jednak żaden z nich nie zaoferował póki co platformy umożliwiającej bezproblemowe wymienianie nadwozia z wyjątkiem niemieckiej marki Electric Brands oraz ich X-Busa. Wprowadzony w zeszłym roku model ma podstawową platformę i kilka wariantów do wyboru. Jednym z nich jest kamper o długości niemal czterech metrów i szerokości jeden i siedem dziesiątych metra.
Pomimo swoich rozmiarów, kompaktowy bus może pomieścić we wnętrzu dwie osoby, a jednocześnie oferuje takie udogodnienia jak kuchnia ze zlewozmywakiem, lodówka, płyta grzewcza, telewizor czy zbiornik czystej wody. Co ważniejsze, mały kamper wyposażony jest w dach z panelami słonecznymi generujący do ośmiuset watów energii na godzinę. Xbus oferuje standardową pojemność akumulatora wynoszącą dziesięć kilowatogodzin o zasięgu około dwustu kilometrów. Jest możliwość wyboru wersji o pojemności czterdziestu kilowatogodzin oferującej sześciusetkilometrowy zasięg. Elektronicznie sterowany napęd na cztery koła wyposażony jest w silniki elektryczne z rekuperacją o mocy ponad tysiąca niutonometrów momentu obrotowego. Robi wrażenie możliwość podniesienia dachu, by we wnętrzu można było bez problemu stanąć, oraz wysuwany tył umożliwiający spanie niekoniecznie w pozycji embrionalnej. Plus dla twórców. Z pewnością wyższe osoby także docenią możliwość zdejmowania dachu w nadchodzącym produkcyjnym Polestar opartym na koncepcyjnym O dwa. Chyba Studium było jednym z najładniejszych samochodów, które ujrzało światło dzienne w ostatnim czasie. Elektryczny kabriolet ze zdejmowanym twardym dachem pomieści we wnętrzu czterech pasażerów i zbudowany jest na platformie podłogowej wykonanej z aluminium i wspólnej z nadchodzącym Polestarem pięć. Dyrektor generalny marki Thomas Ingenlath, rozmawiając ostatnio z magazynem Top Gear na temat przyszłej strategii firmy, powiedział, że celem jest stworzenie produkcyjnego sportowego samochodu opartego na tym koncepcie. Bez wątpienia stanowiłby idealny model flagowy w elektrycznej gamie. Jest to bardziej stylowe podejście w porównaniu do tego, co stanie się z wersją produkcyjną Polestara pięć. I tu dobra informacja. Polestar jako dodatkowa marka z portfela Volvo zadebiutuje na rynku polskim w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pierwszy model Polestar dwa zbudowany na platformie podłogowej C M A, na której osadzono elektryczne X C czterdzieści oraz C czterdzieści, ma kosztować minimum dwieście tysięcy złotych. Coraz więcej elektrycznych marek motoryzacyjnych pojawia się również na polskim rynku. Niedawno zadebiutował Seres, będący producentem crossoverów należącym do chińskiego koncernu Sokon Group, natomiast siedziba firmy znajduje się w Kalifornii. To producent, który od początku za cel obrał sobie rozwój samochodów elektrycznych na macierzystych rynkach, a w dwa tysiące szesnastym roku do jego zespołu dołączył były założyciel Tesla Motors. Ich pierwszym modelem dostępnym w polskich cennikach jest Seres trzy, czyli kompaktowy crossover mierzący na długość cztery i cztery dziesiąte metra. Dla porównania Volkswagen I D cztery oferuje cztery i sześć dziesiątych metra długości. Powstaje na bazie spalinowego Dongfenga Fengon F trzy, posiada akumulator umieszczony w podłodze oraz baterie litowo-żelazowo-fosforanowe o pojemności pięćdziesięciu trzech kilowatogodzin. Silnik zapewnia moc stu sześćdziesięciu trzech koni, a maksymalny zasięg wynosi około trzysta trzydzieści kilometrów na jednym ładowaniu. Co ciekawe, w Chinach rozwija się już kolejna marka motoryzacyjna prowadzona we współpracy z Seresa oraz Huawei i jest nią Aito. Niedawno zaprezentowano właśnie nowy model M siedem, będący sześciomiejscowym osobowym suwem, mierzącym na długość nieco ponad pięć metrów, przy rozstawie osi wynoszącym dwa i osiem dziesiątych metra. Z przodu wyróżnia się nowoczesną stylistyką, z boku zwracają uwagę wysuwane klamki oraz duże aluminiowe felgi, a z tyłu wyraźny pasek L E D i zakrywająca niemal cały tył klapa bagażnika. Inaczej niż w przypadku Seres, Alto M siedem napędzany jest półtoralitrowym turbodładowanym czterocylindrowym silnikiem o mocy stu dwudziestu pięciu koni, działającym jako range extender do ładowania akumulatora. Modele bazowe mają jeden silnik elektryczny na tylnej osi o mocy dwustu siedemdziesięciu koni i trzystu sześćdziesięciu niutonometrów, podczas gdy flagowy wariant ma dwa silniki elektryczne o łącznej mocy czterystu pięćdziesięciu koni i sześciuset sześćdziesięciu niutonometrów.
Obie wersje otrzymują akumulator o pojemności czterdziestu kilowatogodzin firmy C A T L. Wersja jednosilnikowa przejedzie na jednym ładowaniu do dwustu kilometrów i tysiąca stu kilometrów przy użyciu range extendera. Zasięg M siedem A W D spada do stu sześćdziesięciu pięciu kilometrów i odpowiednio tysiąca kilometrów. Nic jednak nie zastąpi nam charczących spalinowych hot hatchy, a Abt Sportsline wie o tym najlepiej, mimo że na rynku elektromobilności próbuje swoich sił, przekształcając na przykład Transportera w wersję zupełnie elektryczną. Szczęśliwie jednak nadal mają w swoim portfolio projekty dla prawdziwych petrolheadów, taki jak ten Abt R S trzy R Sportback, obiecujący być jeszcze szybszym i równie ekscytującym modelem. Fabrycznie model ten wyróżnia się silnikiem dwa i pół litra o mocy czterystu koni mechanicznych oraz pięciuset niutonometrów momentu obrotowego. Abt udało się podnieść te wartości do pięciuset koni i sześciuset niutonometrów, a to wszystko dzięki całemu pakietowi aktualizacji Abt Power R, zamontowaniu intercoolera Abt i ulepszonego oprogramowania jednostki napędowej. Dzięki tym modyfikacjom model rozpędza się do setki w trzy i trzy dziesiąte sekundy, czyli o pół sekundy szybciej niż standardowa wersja. Nowy układ wydechowy poprawia także możliwości samochodu. Wiele zmian wprowadzono także w wyglądzie. Samochód otrzymał nową przednią dokładkę, zmieniono obudowy lusterek zewnętrznych, tylny spoiler wykonany z włókna węglowego, a także czarne, błyszczące listwy progowe. Agresywny wygląd podkreśla zestaw aluminiowych czarnych felg Abt. Niestety Abt Sportsline nie ujawniło szczegółów cenowych R S trzy R, ale potwierdziło, że produkcja będzie ograniczona do dwustu egzemplarzy. W kwestii ściśle limitowanych, raczej drogich i zdecydowanie szybkich Audi, to wiemy coraz więcej na temat nadchodzącego wielkimi krokami nowego Lamborghini Aventador. Około roku temu włoski producent pokazał model Aventador Ultime, który miał być ostatnim wariantem kończącym ostatni rozdział dziesięcioletniej historii Aventadora. Wreszcie nastał czas, w którym firma zamierza wprowadzić następną generację super samochodu, znajdującego się na flagowej pozycji w gamie. Zdecydowanie dobrą informacją jest, że prace trwają, a zdjęcia szpiegowskie pokazujące zakamuflowany prototyp pojawiają się co rusz w sieci. Przedstawiają wręcz futurystycznie wyglądający niski sportowy samochód. W przednim pasie widać LEDowe reflektory ze światłami do jazdy dziennej, które wydają się być naprawdę ostro zarysowane i znacznie węższe od tych u poprzednika. Z tyłu światła zostały zasłonięte, ale wyróżnikiem są wysoko osadzone końcówki wydechu oraz ciekawy spoiler. Te ogromne rury są najprawdopodobniej podłączone do silnika V dwanaście, ponieważ Lamborghini zdążyło już potwierdzić, że samochód otrzyma całkowicie nową jednostkę dwunastocylindrową z formą elektryfikacji. Można spodziewać się, że będzie to układ napędowy mocniejszy niż w Ultime o mocy siedmiuset siedemdziesięciu koni i siedmiuset dwudziestu niutonometrów. Nadal ma to być silnik wolnosący, choć jego pojemność skokowa zostanie zmniejszona w porównaniu do obecnych sześciu i pół litrów z uwagi na chęć zmniejszenia emisji C O dwa. W przypadku układu plug-in hybrid główna uwaga inżynierów skupiona jest na obniżeniu masy samochodu, a raczej utrzymaniu jego niskiej masy. Inną kwestią jest minimalny zasięg w trybie elektrycznym, który musi być konkretny z uwagi na przepisy w niektórych krajach lub regionach. Oprócz silnika, który stoi pod znakiem zapytania, pewnym jest zastosowanie napędu na cztery koła oraz skrętnej tylnej osi i aktywnej aerodynamiki. Bardzo możliwe, że pod względem stylistycznym auto będzie prezentować się właśnie tak jak na wizualizacjach. No cóż, czekamy na tego potwora. Dzięki za oglądanie i widzimy się również następnym razem. Hej!